O, jak miło, że wszyscy się tu zgromadziliście. Co ja chciałem wam powiedzieć? A, już wiem. Chcę wam opowiedzieć legendę. Nie znacie jej jeszcze, a jest dość ważna, bo tłumaczy to, kim jesteśmy, albo kim powinniśmy być. Dawno, dawno temu, może w czasach, kiedy Mazowszem rządzili książęta mazowieccy ze stolicą księstwa w Czersku, a osady znajdowały się w gęstym lesie, pośród bagien, gdzie wokół rosło dużo dębów i olch, a na łąkach kaczeńce i zawilce. Na bagnach zaś pojawiał się wąż z dwiema głowami, którego ponoć pokonał bardzo dzielny kot.
Miau, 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 miau.
A może wtedy, gdy nadwiślańskie obszary należały do przedsiębiorczego Jacka Jezierskiego, kasztelana łukowskiego, człowieka pracowitego, usłużnego, wspierającego rozwój gospodarczy Polski, założyciela fabryki kos w Sobieniach Szlacheckich i zakładów hutniczych w Maleńcu, produkujący łopaty.
Kiedy to było? Tego nie wiemy. Ale właśnie dawno temu miało miejsce niesamowite zdarzenie. Jedno jest pewne. Historia, którą za chwilę usłyszycie, wydarzyła się naprawdę. Miało to miejsce na terenach nadwiślańskich, dziś należących do gminy Sobienie Jeziory. Miejscowi ludzie już od dawna opowiadali, że w największej polskiej rzece mieszka piękna dziewczyna z długimi, falującymi włosami, ozdobionymi wiankiem z kwiatów. Jedni mówili, że to dusza utopionej dziewczyny, która straciła życie, broniąc swojej wioski przed żołnierzami wroga. Inni twierdzili, że to sama władczyni Wisły. W każdym razie tylko nielicznym udało się ją zobaczyć. Czas na świat wyobraźni! Niech się dzieją cuda!
Ach, jaki piękny dzień dzisiaj mamy. Świeci słoneczko, rośliny nadbrzeżne rozkwitają, a ptaki tak pięknie śpiewają.
Po szerokim polu modra rzeka płynie, pochylone chaty drzemią na dolinie. Po łące bociany stąpają powolnie, w owsach jednostajnych brzęczą świerszcze polne, a z borów cienistych leśnej okolicy rozwiewa się wonność sosnowej żywicy. Oj, śliczna to ziemia, to nasze Mazowsze i czysta, tam woda i powietrze zdrowsze, i sosny roślejsze i dziewki kraśniejsze i ludzie mocniejsi i niebo jaśniejsze. Lasy nasze, lasy, mazowieckie lasy, coście przeszumiały nasze cudne czasy. Taki bór szumiący, taka łąka cicha, serce moje, serce do tych lasów wzdycha. Po boru jagody dziewczę rwie na wrzosie i śpiewa miłemu pędź głosie po rosie. Oj, śliczna to ziemia, to nasze Mazowsze i czysta, tam woda i powietrze zdrowsze, i sosny roślejsze i dziewki kraśniejsze i ludzie mocniejsi i niebo jaśniejsze. Na wodzie, na Wiśle, wśród ciszy poranka, płynie łódź flisowska, jak szara cyranka. A za nią ładowne towarami tratwy, szum wioseł na falach i śmiech i gwar dziatwy. Po długiej dolinie tęskne tony płyną i słychać piosenkę daleko, daleko. Oj, śliczna to ziemia, to nasze Mazowsze i czysta, tam woda i powietrze zdrowsze, i sosny roślejsze i dziewki kraśniejsze i ludzie mocniejsi i niebo jaśniejsze.
Pani, nasza dobra pani, pomóż nam!
Och, biada nam, biada! Przyjdzie nam tu umrzeć.
Ach, cóż się stało, moje rybki? Skąd ten lament?
Pani, spójrz, łacha zarosła, a wody tu coraz mniej. Jeśli nie uda nam się dotrzeć do głównego koryta rzeki, przyjdzie nam tu umrzeć.
Teraz płaczecie, a mówiłem, mówiłem wam, żebyśmy tu nie wpływali. Ale nie, nikt nie słucha o koniusia.
Och, przestań już. Teraz trzeba myśleć, co robić.
Uspokójcie się i nie płaczcie tak, moje rybki. Zaraz coś wymyślimy. Sama nie dam rady. Patrzcie, płyną tu flisacy i nadchodzą jacyś ludzie. Ciii. Bądźcie teraz cicho. Ukryjmy się, zobaczymy, czy to dobrzy ludzie. Może nam pomogą.
To my flisacy, Wisła niesie nas.
Dalej!
Od Krakowa do Gdańska płyniemy w dal. Wieziemy towary, czekają nas.
Razem!
Bele skrzynie i zboże w trudzie, chroń Boże.
Uważaj, mielizna! Tam, z prawej wiry! Dalej! Razem, chłopcy!
O, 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 Wisła woła nas.
Woła nas!
O, o, cel już blisko tuż. O, o, Wisła woła nas.
Woła nas!
O, o, cel już blisko tuż. Cel już blisko tuż.
Oryle! Raz, dwa, raz, dwa, razem!
Tu Mazowsze wita nas, ludzie dobrzy są.
Heja!
Z wierzby kosze dadzą nam, płody rolne też.
Uważaj!
Żal odpływać będzie stąd, morze czeka nas. Ale wrócimy prędko tu, rzeka wyznacza czas. O, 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 Wisła woła nas.
Woła nas!
O, o, cel już blisko tuż. O, o, Wisła woła nas.
Woła nas!
O, o, cel już blisko tuż. Cel już blisko tuż.
Witajcie! Co tam na Mazowszu słychać?
Szczęść Boże, dobrzy oryle!
U nas wszystko dobrze. Mamy dla was kosze wiklinowe i worki ze zbożem.
A wy co nam wieziecie?
Drewniane bele i materiały budowlane.
A to na nie czekają już mieszkańcy Dziecinowa. Tam dalej jest wygodna przystań.
Piękne te wasze wyroby z wikliny. Warszawiacy się ucieszą.
Macie tu jeszcze bochenek chleba i mleko od naszych krów. Płyńcie dalej świat szeroki i nie zapomnijcie o nas.
Dziękujemy bardzo. Szczęścia wam i wszystkim waszym.
Widziałyście tych młodych ludzi? Oni nam pomogą.
O tak, zawołaj ich.
Tylko szybko.
Stójcie, stójcie, proszę! Kim jesteście?
Ja jestem Kasia, a to mój brat Janek. Mieszkamy tu niedaleko.
Słyszałam was, jak rozmawialiście z flisakami. Byliście mili i usłużni. Macie dobre serca. Proszę, pomóżcie mi. Tu zaraz jest łacha, zarosło połączenie z rzeką. Biedne rybki nie mogą popłynąć dalej.
Pomożemy. Szybko przekopię mierzeję. Kasiu, czy hrabia Jezierski nie zostawił tu gdzieś łopaty?
Jest tutaj. Masz, ty kop, a ja wyrwę sitowie i pomogę rybkom przepłynąć.
Źle to robisz. Musisz kopać głębiej.
Kasiu, ta ryba mówi.
Słyszałam. Co za dziwy.
No nie stój tak i nie patrz się jak wół w malowane wrota. Do roboty!
Ale ty mówisz.
Tak, ale to nie jest jego największa wada.
Hej, spokój już! Dajcie Jankowi pracować. A ty, okoniuś, uważaj, bo choć jesteś ościsty, to jednak smaczny.
Możemy już płynąć.
Jakie to szczęście!
Dziękujemy wam bardzo. Teraz płyńmy w górę rzeki.
Hej! Hej! Poczekajcie na mnie! No, nie mogę was dogonić! Poczekajcie!
Kasiu, Janku, dziękuję wam. Uratowaliście wiele stworzeń i mnie uradowaliście. Oto nagroda, kwiaty jak w moim wianku. Czarny kwiat to symbol tęsknoty. Abyście nigdy nie zapomnieli o tym, skąd pochodzicie. Czerwony kwiat to symbol krwi, ognia i odwagi. Jeszcze przed wami trudne w życiu chwile, ale z próby wyjdziecie zwycięsko. Biały kwiat to symbol światła, czystości i niewinności. To również dobro i wolność. Szafirowy kwiat to symbol wierności, pokoju, prawdy.
Dziękujemy ci za dar, ale cóż mamy z nim zrobić?
Zobaczycie sami. Dziękuję wam jeszcze raz.
Dziwna to pani była. Ni to widmo, ni wróżka. Trochę strach było. I tak zniknęła w rzeki odmętach.
Tak, i dar dziwny, te kwiaty. Cóż, jak zwykłe kwiaty, co nam po nich?
Nie mów tak. Wracamy do chaty. Kwiaty wstawię do wazonu.
Hej ty Wisło, modra rzeka, pod lasem, pod lasem, a mam ci ja pen fujarek za pasem, za pasem. A jak ci ja na fujarce zagraję, zagraję, usłyszą mnie w mojej chacie, ostaje, ostaje. Nasza Wisła, modra rzeka, niby kwiat, niby kwiat. I płynie se hen daleko w obcy świat, w obcy świat. I płynie se hen daleko, aż w morze, aż w morze. Co tak czarne niby rola, mój Boże, mój Boże.
O,
Janku, chodź szybko, zobacz, co się stało. Spójrz, jakie piękne stroje, jaka cudna zapaska i koszula haftowana. A korale tak czerwone. Popatrz, popatrz, dla ciebie jaka szykowna sukmana.
Kasiu, zobacz, na twojej koszuli czarny haft, jak czarny kwiat.
A, a twoja sukmana to kolor kwiatu granatowego. Myślisz, myślisz, że to te kwiaty? Że to ten dar?
Nie wiem, ale sądzę, że to dzieło dziwnej pani.
Przebierzmy się szybko.
Ach, Kasiu, ale jestem szczęśliwy.
Ja też. Czuję się inna. Zobacz, jak zmieniliśmy się od spotkania u rzeki. Co to? Janku, boję się.
U rzeki? Niech tak będzie. Od dzisiaj wasz rejon aż po Warszawę będą nazywać Urzeczem. A wy stworzycie swoją własną tradycję. Tańce, muzykę, stroje i obyczaje. Bądźcie odważni, dobrzy, przyjacielscy, wierni, dążący do prawdy. Dbajcie o Wisłę, a ona pozwoli wam rozkwitać. Żyjcie szczęśliwie, dobrzy ludzie.
I tak dobiega koniec tej historii. Przez wiele lat kwitła kultura Urzecza. Ludzie pracowali ciężko. Kraj i handel się rozwijał. Co chciała przekazać nam dziwna pani? Czy jesteśmy tacy, jak nam życzyła? Czy możemy coś zmienić? To już osądźcie sami. Kim jest dziewczyna? Ja nie wiem.